Myślisz, że ty coś stąd wypatrzysz?
Oczywiście, że nie, ale spokojnie, ona ma zasięg 5 metrów.
A co on ci powiedział dokładnie?
Właśnie nic nie powiedział, patrzył się tylko na kogoś, jakby zobaczył jakieś o kurwa nowe kraje.
Czy mi się kurwa przesłyszało? Czy ty właśnie wypatrzyłeś nowe kraje?
Nie, tam naprawdę są nowe kraje.
To chyba już czas.
Na co czas?
Na poddanie się. Ja już mam dość wojen.
Nie podesraj się, na ostatniej wojnie ty akurat najmniej robiłaś.
Wypraszam sobie takiego gadania. Ja na ostatniej wojnie zrobiłam, no, w każdym razie bardzo dużo.
No zrobiłaś po prostu w chuj rzeczy. Jedyne co to się wbijałaś w inne państwa, żeby tylko mieć jakieś przywileje w postaci dodatkowych terenów.
Jak masz do mnie jakiś problem, to se sam idź na tą wojnę beze mnie.
A żebyś wiedziała, nikt cię tam nie potrzebuje. Poza tym pamiętaj, że nie jesteś tak potężna jak kiedyś, więc ja cię mam na jednego strzała.
Już nie strasz, bo ci jeszcze coś poleci.
Wkurza mnie już ten Niemiec. Może byśmy go tak usunęli z tego świata.
Też bym to chętnie zrobiła, ale nie możemy. Jakąś tam obronę stanowi. Poza tym jak go usuniemy, to jest szansa, że Trzecia Rzesza wróci, więc będzie jeszcze gorzej.
Niby masz rację, ale też jest to mało prawdopodobne. Na razie chuj z tym, musimy iść przepytać inne państwa o to, gdzie jest Rosja.
Ach. Dawno mnie tu nie było. Trzeba sprawdzić, czy to armatę działa i czy ta rakieta tutaj dalej jest. Jest i moje małe cudeńko. Czas to wykorzystać.
Musimy znaleźć tego Ruska, bo znając jego świetne pomysły, to zaraz coś wypierdoli razem ze sobą.
A ty nie masz przypadkiem jego lokalizacji na telefoniku?
O kurde, przecież ja mam jego lokalizację. Dobrze, że sobie przypomniałem.
Ach, ta twoja schizofrenia.
To dziwne, lokalizacja pokazuje, że jest gdzieś w lesie, możemy tam spróbować pójść.
Nie ma opcji, że pójdziemy tam sami. Bierzemy minimum dwa kraje ze sobą.
Dobra, dwóch Niemców i Czechy zapraszam.
Wspólna przygoda jak za dawnych lat, czekałam na ten moment, nie wiem, czy jest się z czego cieszyć.
Posłuchaj no Niemcu, zaczynasz mnie już denerwować, wszystko masz, a jeszcze na wszystko narzekasz.
Chyba czas powiększyć swoje państwo w razie jakiejś dużej wojny, bo nie wiadomo, co tu się dzieje na tym świecie. Przecież jak oni mnie zobaczą, to od razu się poddadzą. Patrząc moim sprawnym okiem, to pierwszy w kolejce do ataku będzie Iran. On ogólnie zawsze mnie wkurzał, więc chyba czas zacząć.
Oho, widzę, że ktoś tu próbuje się dowartościować terenami. Ale ostrzegam cię, że tutaj chodzi o armię, a nie o ilość terenów. Więc proszę o natychmiastowe wypierdalanie stąd.
To, co teraz zrobiłaś, było największym błędem w twoim marnym i biednym życiu. W tym momencie życzę ci pozaświatowego miłego życia. Już narobiłeś w gacie, bo coś śmierdzi. A nie. To tylko smród z twojego państwa, ha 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 ha.
Słuchaj mnie no kurwa. Przestań, bo naprawdę cię zniszczę.
Czekam. Chcę to zobaczyć i się przy okazji pośmiać. I co? I tyle masz do zaoferowania, ofermo? Patrz i się ucz od prawdziwego i najlepszego mistrza. Daj sobie już spokój. Jesteś skazana na takie cierpienie i oficjalne zniknięcie z mapy. Na chuja ty się jeszcze stawiasz, jeżeli masz świadomość, że całkowicie przegrasz?
Nigdy się nie poddam. Twoje słowa nic dla mnie nie znaczą. Gadaj co chcesz.
To dawaj. Trzymam kciuki za ciebie, nawet jak za 5 sekund pójdziesz do zaświatów. To była dobra przeciwniczka. Mam nadzieję, że jest tu takich więcej, to będę mogła się chociaż zmęczyć jakkolwiek, haha.
Kurwa, wdepłem w coś.
Sprawdź, czy to nie jakiś gwóźdź.
Nie, to kurwa, trzeba gdzieś podetrzeć.
Jesteś przekonany, że idziemy dobrze?
Znam te tereny jak własną kieszeń.
Przecież ty spodni nie nosisz.
Utkaj łeb. Powinien być tutaj.
Tak więc jak już wiemy, gdzie jest, to możemy stąd
Hola hola kolego, wracaj tu. My mieliśmy go znaleźć całego i żywego, a nie to, gdzie prawdopodobnie przebywa.
Nie ma mowy, że wejdę do tego laboratorium, backroomsów czy cokolwiek to jest.
A co ty taki zesrany? To, że poddałeś się podczas II wojny światowej, to nie znaczy, że masz się bać zwykłego budynku.
Dobra, jak tak bardzo uważasz, że to jest zwykły budynek, to się o coś musimy założyć.
Jak tak bardzo pragniesz przegrać, to czemu nie?
Dobra, to zakładamy się o to, czy ten budynek wyleci w powietrze.
Siemano siemano, była kolejna przerwa na kanale, tym razem dlatego, że mi się nie chciało filmu robić, haha, ale teraz postaram się robić filmy co tydzień, niczego tu nie obiecuję, żeby nie było. Poza tym polecam zobaczyć opis, bo jest wysoko postawiona poprzeczka, haha. Wyczekujcie kolejnego odcinka, bo będzie naprawdę grubo. Jeżeli chcielibyście mnie wesprzeć, to zachęcam do podbicia filmu. Oczywiście subskrybujcie, zostawiajcie łapki w górę i to tyle. Do zobaczenia w następnym filmie.